Nie musisz być perfekcyjną osobą, kiedy wchodzisz w relację, czyli perfekcyjnie wyleczoną i z poukładanym życiem i z poukładanym sobą po prostu. To nie o to chodzi. To nie jest tak, że będzie jakiś punkt, kiedy tyle się nauczysz o tej miłości, samorozwoju i poukładasz siebie, że to będzie idealne miejsce, żeby wyjść do świata i kogoś poznać. Nic bardziej mylnego. Nie musisz odpowiednio ważyć i nie musisz musieć. Kompletnie nie odchodzi. Chodzi o to, aby chcieć być z kimś i tworzyć fajną relację, czyli być osobą, która już sama z siebie chce być dobrym partnerem, partnerką. I chodzi o to, żeby zaakceptować, że można być samemu. To jest akurat bardzo ważne, żeby zaakceptować fakt, że chcę być z osobą, z którą będę szczęśliwy, szczęśliwa, ale potrafię być samemu, po prostu. I to jest okej, bo kiedy się to zaakceptuje, to jest też tak, że przychodzi taka świadomość, że jeśli w tej relacji nie będzie okej, tak? Coś się posypie, bo wszystko może się zdarzyć, to ja też jestem w stanie odejść i być samemu. Odejść po prostu w miłości, ale już nie jestem zaczepiony, zaczepiona i tak jakbyście nie umieli się odczepić. Przepraszam. Aha. To jest taka zupełna niezmiana perspektywy, że ja już z nikim nie muszę być, ja chcę. I tak, ja jestem nieidealną osobą, mam bardzo dużo zalet, mam jakieś swoje rzeczy do przepracowania i chcę tworzyć szczęśliwą relację. Po prostu. Pomyślcie o tym. To jest bardzo, bardzo ważne.